Cześć i czołem, witam Was na kanale Zwyczajnie Koński w kolejnym vlogu w siodle. Ja jestem Klaudia, tu jest Sonia i przed nami jeszcze biegnie Friko. Friko, Friko! Cieszę się, że Wam spodobało się pomysł wprowadzenia takiego vloga. No i co? No i lecimy. Przejedziemy dzisiaj obok Balatonu, czyli miejsca, gdzie najczęściej robimy zdjęcia właśnie w wodzie. I pojedziemy jeszcze z taką ścieżką, gdzie dawno nie byłam. Co, Frytku? Frytku się boi. Koń się boi. A psie. A tematem na dziś jest podsumowanie dwa tysiące piętnastego roku, tak jak już ostatnio mówiłam, że chciałam to zrobić. Dzisiaj mamy lepsze warunki, bo nie wieje. Koła jazdy, i tak dalej, i tak dalej. Ale wieje. Więc to jest nasz oblodzony Balaton. Tak ładnie tutaj mamy. Friko już testuje wytrzymałość lodu. To cześć. I sobie przejedziemy plażą ładnie, kulturalnie, bez kup, bez kup. Kulturalnie. O, kupę zrobiła. Tak? Nie widać nawet linii brzegu, bo to wszystko jest oblodzone. Friko! Tutaj biorą kąpiel ludzie, którzy, którym wiecznie gorąco. <laughs> Tak zwane bursy. A ja raczej będziemy na ścieżce, to zacznę temat naszego vloga, czyli podsumowanie dwa tysiące piętnastego roku i, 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 i plany na dwa tysiące szesnasty. Właśnie schodzimy na ścieżkę. Jedź. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś specjalnie oblodzona. Staram się zrobić tak, żeby w jedną stronę zrobić podsumowanie, a w drugą nasze plany. Będzie łatwiej. No więc od czego by tu zacząć? Może od tego, że pracę zaczęliśmy faktycznie od czerwca do, do początku września. To były wtedy ostatnie jazdy już. E, taką regularną oczywiście, bo wcześniej miałam maturę, uczyłam się niby do niej. <laughs> Jeździliśmy jakoś, poje-, takie pojedyncze jazdy były w międzyczasie i e, właśnie dlatego zaczęliśmy jeździć od czerwca, ponieważ nie miałam podogonia. No, bez podogonia nam siodło leciało do przodu. Więc y, jak najczęściej jeździłam bez siodła. Znaczy częściej jeździłam bez siodła niż z siodłem. Y, I właśnie dzięki temu <laughs> nauczyłam się jeździć porządnie na oklep. W sumie w tereny później jeździłam na oklep. Tylko chodź tu, patrz. O, idzie ten debil mały. Yy, no to zaczęłam jeździć na oklep i porządnie <laughs> nauczyłam się jeździć na oklep. Yy, skoczyłam na oklep siedemdziesiąt pięć centymetrów.
E, co jeszcze? No to zaczęłyśmy pracować od czerwca. Przez miesiąc pracowaliśmy praktycznie tylko ujeżdżeniowo. No i były efekty. E, pojechaliśmy również na zawody, pierwsze nasze amatorskie i e, nie poszło aż tak źle, jak myślałam. E, mieliśmy jeden czysty przejazd, który dał nam siódme miejsce, więc też jestem bardzo zadowolona z tego. E, zwłaszcza że Sonia to raczej taki koń, którego <laughs> ciężko utrzymać na parkurze. <laughs> No i Friko tu chodzi, nie bój się Frika. Jaj. No, ja. No i jeszcze co do parkouru. Właśnie zaczęłyśmy w tym roku porządnie jeździć. W sensie jak przemyślanie z najazdami prostymi i w ogóle. <laughs> Uczyłyśmy się tego cały lipiec, sierpień, robiliśmy szeregi pierwsze, skoczyłyśmy pierwsze metry. Co tam jeszcze było? O, ja to mam gdzieś na kartce zapisane, nie chcę mi się szukać. Eee, co było? Zaczęłyśmy jeździć bezogłowiowo, tfu, bezwędzidłowo. I bezogłowiowo też, bo nie mam ogłowia, o. <laughs> Oj, trasa nam się kończy. Zaczęłyśmy jeździć bezwędzidłowo. Na początku było to właśnie halterek i wędzidło, tak jakby w razie co. No ale później jak zaczęliśmy nawet na kordeo jeździć, były zatrzymania ze galopu. Yy, na kordeo, to to już w ogóle. Ja i Sonia i zatrzymania z galopu na kordeo, to to jest masakra. No to oprócz tego, że zaczęliśmy jeździć właśnie na halterku, spokojnie, wiem, że tu jest ta ścieżka twoja ukochana. Gdzie się słońce chowa tam. Tam jest taka górka i tam zawsze galopowaliśmy z dziewczynami. Też robiłyśmy właśnie parkury na halterku. I teraz gdzie? W prawo czy w lewo? Hmm. Byłyśmy cztery dni <laughs> w stajni CALYPSO. Chyba cztery albo pięć, już nawet nie pamiętam. Miało być trzy, ale zostaliśmy do zawodów, bo dziewczyny nas odwiozły do miejscowości bliżej, bo zrobiliśmy sobie taki rajdzik trzygodzinny. No i gałęzie, gałęzie, zostawcie moje aparaty. Była u nas Kasia z K Fotografii, właśnie poznałam ją w zeszłym roku. W tym roku do mnie przyjechała na trzy dni. Robiłyśmy mnóstwo zdjęć, <laughs> które ciągle dodaję na stronę. Um, no co jeszcze? I to w sumie tyle. Pracowałyśmy od czerwca do sierpnia regularnie. Później y, zaczęły się lonże, później była trochę przerwy, bo Sonic miał leczyć nogę. Y, w grudniu wsiadłam ostatni raz na nią na ujeżdżalni i była to taka jazda, no taka se taka, o. Dużo brykania było. Gdzie my jedziemy? Brrr. Stój, tam może my już zawrócimy, bo to jakby ślepa uliczka się nam zrobiła. Ale stój!
Ty jedziesz dalej, no na upartego, nie? No nie, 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 tam do góry nie jedziemy, tam. Zaczęłyśmy pracować yy, z ziemi i były tego efekty. Sonia odstępuje od sugestii. W prawo, w lewo, do tyłu, w bok. I tu woda leci. I jadę sobie i gadam tak. Ale mam katar. Właśnie sobie wracamy. <laughs> Wolę trzymać kamerę tak, żeby nie kusić losu. Sonia już jest znowu cała, och, jadę do domu. Um, dobra, to w sumie całe podsumowanie chyba zrobiłam. <laughs> Nie było tego dużo, ale to się tak wydaje może. Bo co tam, ach, nauczyłyśmy się skakać w parku. Ach, zrobiłyśmy ujeżdżenie. A to były miesiące pracy i w sumie, no. Boże, gałęzie. Wszędzie gałęzie. Niskie gałęzie. Fu, nie lubię tego. W dwa tysiące szesnastym roku chciałabym przede wszystkim konia kupić. Takiego już na własność sobie postawić w każdym pensjonacie i sobie jeździć i prrr, Sonia. Chciałabym też y, zdać w końcu. Już tak na niego wybieram, wybieram, wybieram. No ale w końcu stwierdziłam, że na swoim zdam i będzie cacy, czy na zawody bym chciała trochę pojeździć. No i w sumie nie mam dużo planów, tylko kupić konia, zdać boj i pojechać w zawody. A, no i chciałabym jeszcze trochę popingwinić. Ja już tak dobrze nam ostatnio szło pięknie. Jak Sonia miała bardzo akty- aktywny ten zadek, zaangażowany w zrzucanie mnie szczególnie. Ale i tak podobało mi się, jak szła właśnie. Będziemy to dalej szlifować. Um, właśnie planuję porządnie przez miesiąc jeszcze popracować nad ujeżdżeniem. Później zacząć szlifować skoki. Dziękuję. No cześć. Podsumowałam dwa tysiące piętnasty, to co pamiętam. Um, podałam, powiedziałam, jakie mam plany na dwa tysiące szesnasty. Gdzieś się słońce chowa. No, w sumie nie pozostaje mi nic innego, jak się tylko pożegnać. Zrobimy to dzisiaj tak ładnie. Tak, tam mamy ładne widoki, ale my jesteśmy ładniejsze. O. <laughs> Dziękujemy za lajki, komentarze i subskrypcje i, i oglądajcie nas dalej. <laughs> Chico mi tu skacze do tego. I trzymajcie się ciepło i cześć. I nie, Sonia, nie idziemy szybciej. Spokojnie, bo prrr, pola konik. O, spokojnie. Pola, ja wiem, że pies leci, ale ty nie musisz lecieć. Ale zaraz do domu będziemy. Nie? <laughs>